Czterdziestka to moment przejściowy w życiu, często postrzegany jako czas refleksji i duchowej przemiany w wielu kulturach. To wtedy wiele osób zaczyna zadawać fundamentalne pytania o sens swojego istnienia i odkrywać nowe cele. W duchowości i filozofii ten etap życia jest uznawany za moment, w którym człowiek może wejść w głębszy kontakt z duszą, wyzwolić się z narzuconych oczekiwań i odnaleźć wewnętrzną harmonię, nawiązać kontakt z wyższym ja i swoją boską iskrą. Rozwój duchowy po czterdziestce wymaga często oczyszczenia z negatywnych wpływów energetycznych, takich jak różne energetyczne śmieci, byty astralne czy obciążenia rodowe. Te niewidzialne przeszkody mogą utrudniać realizację potencjału, ale ich usunięcie pozwala na harmonizację ciał subtelnych i przepływu energii. Badania psychologiczne pokazują, że szczęście wzrasta po 40 roku życia, co wynika z większej samoświadomości i doceniania drobnych radości. To czas, gdy człowiek zdobywa odwagę, by zmieniać swoje życie i kierować się intuicją oraz wartościami duchowymi. Życie po czterdziestce może być nowym początkiem, momentem, kiedy docieramy do prawdziwego siebie i odnajdujemy głębszy sens istnienia. Zapraszam na wstępną konsultację telefoniczną połączoną z diagnozą energetyczną, sprawdzę Twoje poziomy energii oraz zewnętrzne i wewnętrzne negatywne oddziaływania energetyczne. Możesz się zapisać przez moją stronę internetową duszawielowymiarowa.pl.